dwudziestego trzeciego kwietnia obchodziliśmy Międzynarodowy Dzień Książek i Praw Autorskich. To coroczne święto ustanowione przez UNESCO jest doskonałą okazją, by promować czytelnictwo. Według przedstawionego przez Bibliotekę Narodową raportu w minionym roku lekturę co najmniej jednej książki zadeklarowało czterdzieści trzy procent badanych. To o dziewięć punktów procentowych więcej niż w dwóch ostatnich latach oraz najwięcej od dziesięciu lat, co może oznaczać, że Polacy zaczynają coraz więcej czytać. A czytać można na różne sposoby, także z dziećmi. Po raz kolejny udowodniła to pełniąca funkcję burmistrza Krosna Odrzańskiego Anna Mikołajczyk, tym razem odwiedzając dzieci z przedszkola numer jeden.
Wysoko na niebie, w pałacu zbudowanym z pyłu kosmicznego, do którego szło dostać się tylko mleczną drogą, mieszkała kosmiczna rodzina. Słonko ze swoją żoną Nocą, synem Księżycem i córkami Gwiazdeczkami. Jak to w zgodnej rodzinie bywa, wszyscy kochali się bardzo i pomagali sobie nawzajem. Każdy miał wyznaczone jakieś obowiązki. Słonko świeciło w dzień, zaś gdy tylko było ciemno, noc przyjmowała obowiązki męża i doglądała swoje dzieci.
Takie spotkania z dziećmi to nie tylko okazja do wspólnego czytania, ale także lekcja edukacji. Tym razem lekcja ekologii, ponieważ Kłopoty Pani Ziemi to bajka, która powoduje, że czytelnicy zaczynają zastanawiać się, co można dobrego zrobić dla naszej planety. Szczególnie, że dzień przed Światowym Dniem Książki obchodziliśmy Międzynarodowy Dzień Ziemi.